Dobrze rozpoczęliśmy. dwadzieścia siedem minut i już będzie siedemnasta. Będę tak podkręcał, podkręcał, podkręcał. Choinka nie dość, że ekologiczna, nie dość, że wielosezonowa, nie dość, że piękna, wyjątkowa, zjawiskowa i niepowtarzalna, to jeszcze pełna prezentów i niespodzianek, chociażby od pani Barbary Słapek z Perfumerii for You, to coś dla kobiet. Aniołki szczęścia również się pojawiły. No już za chwilę goście, a może wcześniej jeszcze telefon cztery jeden dwa zero zero dwadzieścia dwadzieścia albo cztery jeden dwieście dwa tysiące. Stanisław Brinstrup w studiu i jego goście.
Dzień dobry ponownie. Nasi goście w studiu. Dorota Ostaszewska, nauczyciel języka angielskiego, Grzegorz Jaros, informatyk i przedstawiciel Rady Rodziców Pelagia Rusiecka.
To będzie szczęśliwa licytacja. cztery jeden dwa zero zero dwadzieścia dwadzieścia bądź cztery jeden dwieście dwa tysiące za kwadrans siedemnasta. Pani Ewo, trzy tysiące sto jedenaście złotych. No i co? Podtrzymuje pani nadal tę kwotę, chyba że ktoś się zgłosi i będzie chciał z panią konkurować, tak? No cóż, tak łatwo choinki nie oddam. trzy tysiące sto jedenaście złotych to jest pani cena. Czy pani coś dorzuci? Zapytam nieśmiało. Nie, żebym tam wyciągał cokolwiek. Absolutnie. trzy dwieście, a tę końcóweczkę jedenaście? Dobra, trzy dwieście jedenaście. trzy tysiące pięćset złotych od pani Ewy po raz pierwszy, panie Waldemarze. I co? Dorzucacie e, dla pani Ewy prezent pod choinkę? Dla właściwie dla wszystkich stypendystów tegorocznych? I jedenaście groszy, to już pan dorzuca, czy my? Dobrze, trzy tysiące, trzy tysiące sześćset jedenaście groszy po raz pierwszy. trzy tysiące sześćset złotych i jedenaście groszy po raz drugi.
trzy tysiące sześćset.
I teraz szał radości tutaj w studiu. Po raz trzeci.
Sprzedam.
Po raz trzeci. trzy tysiące sześćset złotych i jedenaście groszy. I tak oto zakończyliśmy tegoroczną akcję Choinka pod choinkę. Ja szybciutko policzę, ile udało nam się zebrać. dwadzieścia dziewięć tysięcy dwadzieścia złotych i jedenaście groszy. dwadzieścia dziewięć tysięcy dwadzieścia złotych jedenaście groszy. Jest! To dzięki pani, pani Ewo i dzięki wszystkim, którzy włączyli się w tym roku do naszej wspólnej akcji Stowarzyszenia Świętokrzyski Fundusz Lokalny i Państwa ulubionej stacji radiowej Polskiego Radia Kielce.